Siema, ja jestem Kevin, prowadzę salon na Bronowicach, Bronowicka sześćdziesiąt Kraków. Jeszcze niewielu z Was może wie, że tutaj jesteśmy, bo jest to nowy salon, jesteśmy tutaj od marca. Mm, dlatego zobaczcie, tam mamy jeden przystanek Wesele, jest cała ulica Bronowicka, tam jest drugi przystanek Wesele, jakieś roboty drogowe, Groszek, Carrefour i jesteśmy my. Zobaczcie, salon w środku wygląda no bajecznie. Yy, można byłoby powiedzieć, że jak każda zbita szybka, wiadomo, jesteśmy e, siecią, każdy nasz salon musi być ustandaryzowany. Yy, I właśnie, jesteśmy dużą siecią, mamy trzydzieści osiem salonów w całej Polsce, więc też oddając do nas swój sprzęt, wiesz, że nie jesteśmy firmą, która za chwilę zniknie. Wymienisz na przykład wyświetlacz w iPhone jedenaście, za miesiąc przestanie Ci działać dotyk, będziesz chciał wrócić na gwarancję i nie okaże się, że ktoś zawinął interes, tylko wiesz, że jesteśmy solidną firmą, która działa cały czas. Ogólnopolska gwarancja. W każdym naszym salonie obowiązuje gwarancja ogólnopolska, więc jeżeli wymieniasz wyświetlacz, załóżmy u nas na Bronowicach sześćdziesiąt w Krakowie, będziesz w Warszawie i coś się wydarzy, przestanie działać dotyk, może bateria będzie działać niepoprawnie, był jakiś wadliwy komponent, bez problemu działamy z taką wymianą gwarancyjną w każdym naszym salonie. I to też jest ważne, żebyś Ty o tym wiedział. Co do tego, jaki mamy asortyment, no to oprócz napraw, które wykonujemy, mamy również szereg akcesoriów specjalnie wyselekcjonowanych dla Was. Mamy silikonowe etui magnetyczne i zarówno te bez magnesów. Mamy szyby antypapilarne nasze autorskie. Są to szkła, które są, są świetne. Po prostu wpadnijcie i, i zobaczycie, jak one wyglądają. Mamy zasilacze, ym, nasze autorskie również, azotki galu, więc tych akcesoriów jest ogrom. Więc oprócz napraw również zakupicie u nas akcesoria. Jeżeli chodzi o same naprawy, yy, no to u nas możecie wykonać usługi autoryzowane i nieautoryzowane. Więc to tak naprawdę od Was zależy, jaką naprawę chcecie, żebyśmy wykonali dla Was. Jeżeli potrzebujecie wymiany na przykład wyświetlacza lub baterii na autoryzowanym komponencie, bo nie chcielibyście na przykład tracić gwarancji, wtedy śmiało możemy dla Was taką naprawę przeprowadzić. Natomiast jeżeli byście chcieli wersję troszeczkę bardziej budżetową, bo też wiemy, że nie każdy chce płacić za naprawę wysoką e, kwotę, więc mamy również naprawy nieautoryzowane, które są naprawami bardziej budżetowymi, bardziej przystępnymi, jeżeli ktoś na przykład chciałby ze sprzętu korzystać jeszcze, nie wiem, trzy cztery miesiące. Załóżmy, masz iPhone'a osiem i myślisz o wymianie na nowszy sprzęt za dwa miesiące, ale no twój wyświetlacz już nie jest sprawny. Nie musisz wymieniać go na wyświetlacz fabryczny, możemy go wymienić na wyświetlacz niższej jakości i to są naprawdę rzeczy, które są świetne. Eee, zobaczcie, zawsze przyjmujemy Was na, sie-, na, sie-, na siedząco. Przepraszam bardzo. Zawsze przyjmujemy Was na siedząco, więc też macie wygodę. No i przede wszystkim, tak jak Wy, jesteśmy ogromnymi pasjonatami sprzętu marki Apple, więc u nas możecie wygodnie się rozsiąść, możemy pogadać o tym sprzęcie. Jeżeli też chcecie pogadać o jakichkolwiek nowinkach, śmiało Was zapraszam, jestem do Waszej dyspozycji, chętnie Was również poznam, więc Bronowicka sześćdziesiąt Kraków. Jeszcze raz Wam pokażę ulicę, żebyście widzieli, jak to wygląda.